Lepiej być dookoła szerokim ozonem. Lepiej być dookoła.
Od godzin przedpołudniowych dzisiaj w niedzielę, to jest czternastego czerwca, tutaj w Ciechocinie uruchomiliśmy jarmark ciechociński. Jest to czwarta edycja Święta Wsi Województwa Kujawsko-Pomorskiego. I tak jak tutaj pan zauważył, były prezentowane różnego rodzaju zespoły folklorystyczne. I należy zauważyć, że rozpoczęliśmy to przepięknym występem zespołu Młody Toruń. Barwy naszego folkloru tutaj Pomorza i nie tylko. Po nich wystąpiły zespół Pomorze z Chełmna, następnie Kruszyniacy z Kujaw i teraz mamy właśnie Toruniaków z samego Torunia.
Ale z żalu, z żalu wielkiego ledwo co żyję. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.
Czujemy to wewnątrz swoich serc, że jest taka potrzeba tworzenia dla środowiska wiejskiego obcowania z kulturą. Ten pomysł Święta Wsi województwa kujawsko-pomorskiego powstał w dwa tysiące dwunastym roku i o dziwo przyjął się. Dzisiaj mamy czwartą edycję i muszę powiedzieć, że jestem ogromnie szczęśliwy, rozradowany, że ten typ spotkań z kulturą przyjął się i rozrasta się. Dla naszej gminy, dla wszystkich mieszkańców jest to powód do ogromnej satysfakcji. I myślę, że już dzisiaj na bazie doświadczenia i tego, co dzisiaj widzimy, to święto było potrzebne, jest potrzebne i ma szansę dalszego rozwoju.
Dziękujemy bardzo. Zespół Kruszyniaki. Wspaniała kapela. Dziękujemy bardzo.
To jest fantastyczny pomysł, który i pomysł, który integruje ludzi, daje możliwość wspólnej zabawy, radości, a jednocześnie można posmakować lokalnych produktów, kupić coś dobrego do domu, zobaczyć, co robią lokalni artyści, więc to daje impuls rozwojowy także dla Ciechocina, powiatu. To wspaniała inicjatywa, ja się bardzo cieszę, że mogę z mieszkańcami Ciechocina i powiatu golubsko-dobrzyńskiego się tutaj wspólnie dzisiaj bawić.
Zobaczcie, jak na tych skrzypcach wywija. Wielkie brawa dla niego!
Przyjechaliśmy tutaj jakąś godzinkę temu. Jest bardzo fajnie, wszyscy się bawią, atmosfera jest fajna i no i super jest po prostu.
W tym święcie jest przeważnie udział kół gospodyń z całego, z, z całej gminy, proszę pana. Tu mamy pierwsze stoisko, to jest Ciechocin. No więc widzi pan, że stół aż się ugina od wyrobów, zarówno słodycze, mamy chlebek ze smalcem, ogóreczki kiszone i wszystko bardzo smaczne swojskiej roboty. Także proszę bardzo się częstować.
Jarmark Ciechociński to przede wszystkim rękodzieło, przetwory różnego rodzaju prezentowane i sprzedawane na, na straganach, ale także cały obyczaj i kulturowość mieszkańców województwa kujawsko-pomorskiego. Taniec, śpiew, kolorowy strój, to wszystko, by zaprezentować nasze wspólne dziedzictwo przecież tego wielokulturowego województwa. Obok, obok Polaków mieszkali tu przecież ewangelicy, mieszkali prawosławni, pojawiali się Romowie, byli Olendrzy. To wszystko w jakiś sposób wpływało na barwność naszej kultury województwa kujawsko-pomorskiego.
Tą barwność widać na stoiskach, ale nie tylko na stoiskach, bo i na scenie, tak jak pan powiedział, ale także przy stołach.
Suto zastawione, uginające się pod naporem jadła stoły, prezentowane są przetwory regionalne, jadło regionalne, naturalnie przygotowywane, bez konserwantów, wszelkiego rodzaju miody i sycone i nie tylko. Mamy także całą gamę serów, które tutaj z sobą przywieźli wystawcy. Mamy kilkanaście stoisk kół gospodyń wiejskich, na których mamy i ciasta wszelakie, i słodycze, i przetwory nawet z gęsi, którą przecież województwo kujawsko-pomorskie się reklamuje.
Świetne stoiska, piękne rękodzieło, które nie tylko trzeba kupić, ale również podziwiać. Talent tych ludzi, którzy chcą i tworzą takie piękne rzeczy. Mają świetne pomysły na nalewki, na miody, na mieszanki ziołowe. To jest wszystko cudowne.
Tak, ale widzę również, że i posiłki są takie typowo tradycyjne, co pani konsumuje?
Bardzo, bardzo smaczny chlebek, polecam. Wspaniałe ogóreczki, także tylko natura i stawiajmy na wieś i na ludzi, którzy ciężko pracują. Szanujmy tych ludzi i podziwiajmy ich talent i ciężką pracę.
Dobrze, i śpiewamy dalej.
Nie zostawimy Państwa samych dzisiaj, na pewno.
Szła dzieweczka.
To święto jest adresowane dla ludzi wsi i dla ludzi z miast. I adresowane jest dla wytwórców, artystów, rękodzielników i rzemieślników.
Ja spotykałem w swoim życiu wielu ludzi, którzy interesowali, mieli swoje pasje i nie mieli gdzie tych pasji pokazać. Nie potrafili tą pasją zarazić innych. Takie święto tworzy możliwość spotkania się zarówno artystów, rękodzielników, jak i ludzi zainteresowanych tego rodzaju kulturą. I to nawzajem się przenika. I to jest najlepszy sposób, żeby wyrazić szacunek do tego, co było w przeszłości. Bo ja ciągle powtarzam, gdzie się znajduję. Nie zbudujemy mocnych fundamentów przyszłości bez sięgania do przeszłości. To się nawzajem jakby uzupełnia. Świeże są w mojej głowie zawsze słowa wiersza Zbigniewa Herberta. Musimy dać młodemu pokoleniu korzenie i ideały. Tymi korzeniami jest tradycja, kultura, która tkwi w naszym narodzie, tylko w jakiś sposób nie mogła się przebić. My troszeczkę jesteśmy tak skonstruowani, jakbyśmy się wstydzili pokazywać to, co było kiedyś. Okazuje się, że to wręcz czekało na to, żeby ukazać się ludziom. I ludzie to polubili, pokochali, w tym uczestniczą. I w tym upatruję sukces dla budowania też zdrowej młodzieży, która będzie budować, odważnie myśląc o nowoczesności, o nowych pomysłach, o nowych technologiach, ale w oparciu o dzień, dzień wczorajszy. Jestem naprawdę szczęśliwy.
Jak słychać, wszystko na ludowo i chyba tak będzie dalej.
No myślę, że tak. Słyszałam, że będzie tutaj Don Wasyl o dziewiętnastej, więc myślę, że będzie do wieczora udana zabawa.
Podoba się? Jesteście wspaniali.